Cześć, siemanko, raz na jakiś czas pojawia się u mnie film, w którym bardziej skupiam się na rozmowie niż nagraniu i tak jest też tym razem. Dziś chciałem poruszyć temat koszulek piłkarskich, dlaczego wielu kibiców decyduje się na kupno z alternatywnych źródeł, jakie są zalety i wady takich decyzji oraz co sądzić o cenach narzucanych przez wielkie korporacje. Jednym z przykładów takich głośnych alternatywnych źródeł w ostatnich czasach jest CN Fans, messi108 czy strona AdJersey, o której ostatnio głośno na Twitterze czy TikToku. Oferuje repliki koszulek piłkarskich w znacznie niższych cenach, co wzbudza zarówno zainteresowanie, jak i kontrowersje. I dziś przyjrzymy się temu szerzej, a wnioski jak zawsze pozostawiam Wam. Wiele osób kupujących stamtąd zazwyczaj przekonuje cena, ale też szeroka oferta, która pozwala na dostęp do koszulek z wcześniejszych sezonów. Chciałbym ten temat zacząć od tego, jaki jest problem dla wielu kibiców, jeśli chodzi o kupno w pełni oryginalnych koszulek piłkarskich z oficjalnych źródeł. Dzisiaj, jeśli jesteśmy zainteresowani kupnem trykotu naszej ulubionej drużyny, to często jesteśmy zmuszeni do wydatku około 500 zł, jak nie więcej za koszulkę. No i tu zaczyna się problem, bo to nie są kwoty, na które każdy kibic może sobie pozwolić. Wielu kibiców oburza szczególnie to, że średnie miesięczne zarobki w Polsce są znacznie niższe niż w Niemczech, Wielkiej Brytanii czy Francji, a mimo to ceny koszulek są identyczne albo nawet czasem wyższe z powodu lokalnych podatków. Trzeba też wziąć pod uwagę to, że koszt wyprodukowania takiej koszulki w Azji według różnych źródeł waha się w widełkach od 40 do 60 zł, także większość tej kwoty to zyski dla producenta, klubu oraz koszty reklamy i marketingu. I okej, przytaknę nawet, by ta koszulka kosztowała 200-250 zł i pewnie wielu innych też, by właśnie wspierać swój ukochany klub, ale my dochodzimy do miejsca, gdzie one przekraczają nawet pół tysiąca, co zakrawa naprawdę o absurd. Ten temat co jakiś czas często powraca do mainstreamu. Ostatnio głośno o tej sprawie zrobiło się, kiedy udostępniono informacje o nowych koszulkach reprezentacji Polski na Euro oraz podano ceny, które zaszokowały wielu, no i spotkało się to z bardzo mocną krytyką wielu kibiców, szczególnie tych kanapowych. Umówmy się, wielu będzie stać na taką koszulkę, natomiast dla zwykłego kibica, takiego, jak już mówiłem, kanapowego, który chce cieszyć się po prostu meczami reprezentacji, jest to jednak zaporowa cena. Są to właśnie składowe, które powodują, że wiele osób szuka alternatyw, przeprowadzając własne badania, pytając wielu osób na różnych platformach, dlaczego korzystając z takich opcji, najwięcej z nich wymieniało powody, o których wspominałem, czyli droga cena, gdzie większość tej kwoty to marketing i właśnie sama marka klubu i producenta, który winduje tak mocno daną cenę. Również niesprawiedliwe traktowanie różnych rynków i niezwracanie uwagi na średnie wynagrodzenie w danym kraju, PKB i ogólny brak regionalizacji cenowej. Żeby nie było, kupno koszulek stamtąd oprócz swoich fanów zebrało również sporo przeciwników i na X możemy często być świadkiem zabawnych wojenek między nimi. Jednym z najbardziej sensownych argumentów przeciwników jest to, co wielu z nas zauważyło ostatnio, czyli wysyp pseudo-biznesmenów i Januszy, którzy te dane koszulki, które można dostać z dostawą powiedzmy średnio za 80 zł, wystawiają na serwisach aukcyjnych typu OLX czy Vinted z kilkukrotnym przebiciem cenowym. A jak doskonale wiemy, w Polsce obowiązuje zakaz sprzedaży podróbek zgodnie z artykułem 305 ustawy Prawo własności przemysłowej. Sprawca sprzedaży w celu wprowadzenia ich do obrotu może podlegać karze pozbawienia wolności nawet do lat 2. I dany proceder od sprzedaży podróbek właśnie jest również krytykowany w gronie sympatyków Messiego 108, żeby nie było, że ktoś normalny temu przytakuje. Ponowna sprzedaż tych rzeczy spotyka się z ogromną krytyką i organizacją masowego zgłaszania tych rzeczy do supportu. Na sam koniec kilka słów ode mnie. Zakupiłem próbne 3 koszulki i powiem tak, różnice nie są ogromne, ale to nie jest tak, że nie da się wyczuć, czy to podróbka, czy oryginał. Jeśli ktoś miał do czynienia z oryginalnymi koszulkami, ma wprawne oko, to po pewnym czasie, po pewnym momencie wyczuje, że jest to podróbka. Same koszulki są solidnie wykonane, ale dla wprawnego oka jest się w stanie dostrzec różnicę, szczególnie jak mówiłem, jeśli miało się styczność z oryginałami. Także tak, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Liczę na Wasze zdanie pod filmem, co sądzicie na ten temat. Ile według Was powinna kosztować optymalnie koszulka piłkarska z oficjalnych źródeł oraz co sądzicie właśnie o kupowaniu koszulek z takich źródeł jak Messi108 i podobnych. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, łapka w górę, subskrypcja naprawdę mile widziana, do usłyszenia, cześć!